No witajcie serdecznie. Dzisiaj tak, taki kolejny, mam wrażenie, <laughs> odgrzewany kotlet, ale jakoś tak do mnie przychodzą te odgrzewane kotlety, także stąd też te materiały powstają, bo ja generalnie mam tak, że inspiracje do tych materiałów dostarcza mi samo życie, także to są rozmowy z różnymi ludźmi. No i też druga taka ścieżka inspiracji jakby chodzi, można powiedzieć, bardziej z mego wnętrza. Po prostu zaczynam czuć, że chcę coś tutaj powiedzieć i wtedy też nagrywam, tak? A dzisiaj taki temat, wszystkiemu winni rodzice. No i ten taki, można powiedzieć, jeszcze dodatek do tego tematu, czy aby na pewno. I tutaj pewnie tak mogę się domyślać, że spora część Was, widzów tego kanału, już się spotkała z tym takim zdaniem, z taką opinią, że terapia ma polegać w pewnym sensie na takim pogniewaniu się na rodziców, czy zbuntowaniu się przeciwko nim, żeby im tam wygarnąć i tego typu kwestie. I tutaj, moi mili, to ja od razu powiem, że jeżeli terapia ma jakby tylko i wyłącznie prowadzić do pogniewania się na rodziców, to no tak to określę, to będzie moja opinia, to nie jest to dobra terapia. Bo dobra terapia ma nam pomóc poukładać sobie tematy z rodzicami. Ja lubię używać tej nomenklatury poustawiać te tematy, albo jeszcze inaczej poustawiać siebie <clears throat> względem tych naszych rodziców. I owszem, jest tak, że takim elementem terapii jest to, że zaczynamy reflektor uwagi kierować na siebie. Gdy zaczynamy reflektor uwagi kierować na siebie, zaczynamy wyraźniej odczuwać te emocje, które do tej pory nie były tak wyraźnie odczuwalne, przed którymi być może w pewien sposób uciekaliśmy, na które nie chcieliśmy popatrzeć. To jest ta historia, już tak nie będę tutaj pewnie w każdym materiale tak szczegółowo opowiadał, bo pewnie jak śledzicie poprzednie, to wiecie, jak dochodzi do wyparć. Wiecie, że najważniejszą potrzebą emocjonalną dziecka jest bycie zauważonym właśnie na poziomie takim wewnętrznym tego, co to dziecko przeżywa. I mówiąc w takim skrócie, jeżeli rodzic z jakiegoś powodu nie potrafił popatrzeć na nas w złości, na nas w smutku, na nas przeżywających wstyd, czy też frustrację, no to my dzisiaj mamy tak wbudowany taki, można powiedzieć, schemat, że też nie chcemy na to popatrzeć. No i terapia Moi Mili, taka dobrze, dobrze zorganizowana terapia, prowadzi właśnie do tego, że zaczynamy na to patrzeć, tak? No bo zaczynamy w pewien sposób jakby porzucać takie pragnienie, które gdzieś tam u wielu z nas w tyle głowy się tam kłębi, to pragnienie. I to jest pragnienie, żeby ten rodzic w końcu popatrzył, żeby ten rodzic w końcu, nie wiem, pochwalił, w końcu przytulił, w końcu powiedział, że kocha, albo powiedział jeszcze coś innego, czego nam zabrakło. Natomiast dobrze prowadzona terapia, to ona pomaga nam dojrzeć i pomaga nam w pewien sposób zmierzyć się i przyjąć ten fakt, że to, czego nie dostałem w wieku 3, 4, 5, 8 czy 10 lat, no to już jak nie dostanę, bo ten pociąg odjechał, tak? I to są kwestie, które trzeba przyjąć, jakoś się sobie przeżyć, często opłakać, bo to jest częstokroć związane ze stratą, tak? No coś straciliśmy, coś nam umknęło. I dzisiaj nauczyć się samemu sobie to dawać, czyli w pewnym sensie to berło opiekunów z rąk rodziców złapać w końcu we własne i zacząć być dobrymi opiekunami siebie samego. Tak do tego ma prowadzić taki dobrze prowadzony proces terapeutyczny. I elementem tego procesu jest to, że w momencie, gdy zaczynamy zaglądać tam do tego swojego wnętrza, tak mówiąc trochę w przenośni, to zaczynam czuć te różne emocje, tak? Czyli zaczynam czuć, że w wielu różnych momentach właśnie jak czegoś nie dostałem, albo byłem jakoś potraktowany, tak? No to tak, no to czułem złość, to czułem jakieś rozczarowanie, to byłem rozgniewany, to czułem się zawstydzony, to czułem się porzucony, odrzucony, poniżony, zdradzony, tak? Ta pula jest tam oczywiście bardzo, bardzo taka szeroka.
I tu, moi mili, nie chodzi o to, żebyśmy my się zatrzymali na tym, że rodzice nam coś zrobili. Oczywiście też nie chodzi o to, bo my mamy takie, bardzo często mówimy jako ludzie, tak trochę bazując na tym, co mi ludzie przez lata przynoszą do gabinetu, to mamy jeszcze często to czarno-białe myślenie, nie? Czyli jak ja mówię, że nie chodzi o to, żeby tam się na nich pogniewać, na tych naszych rodziców, no to ludzie mówią, to co, to ja mam im wybaczyć, to ja mam im odpuścić, to mam im zapomnieć, zaprzeczać. Nie, nie, nie. Właśnie chodzi o to, żeby nie zaprzeczać i żeby uznać swoją krzywdę. Tylko że to nie rodzic dzisiaj jakby ma taką moc terapeutyczną, tak, do tego, żeby to zostało uznane, tylko dzisiaj ja to mogę zrobić. Ja dzisiaj mogę uznać te różne swoje emocjonalne zranienia. Ja je mogę otulić, ja je mogę ukochać, ja je mogę opatrzyć jakoś, tak? Natomiast to, broń Boże, nie chodzi o to, żeby wypierać, że nie wydarzyła nam się krzywda, tak? Wydarzyła, tak? Ale jeżeli ja jestem dzisiaj, mając lat 30, 40, 50, cały czas w tym takim roszczeniu, czy w tej takiej złości, czy żalu jakimś, to w pewien sposób nie pozwala mi pójść do przodu, tak? I tutaj, jeżeli ten proces jest prowadzony prawidłowo, tak, no to jest tak, że ja skontaktuję się z tymi emocjami. Ja w takich bezpiecznych warunkach będę mógł je przeżyć. Ja będę mógł nauczyć się, że dzisiaj to ja mogę sobie to dawać, to czego nie dostałem. I wreszcie ja mogę też stanąć wobec moich rodziców wreszcie jako dorosły człowiek przed dorosłymi ludźmi. Czyli dorosły człowiek ze swoją historią przed dorosłymi ludźmi, którzy też mają swoją historię. Tak? I to znowu też mi się zapala taka lampka, żeby nie odebrać tego, co tu mówię, zbyt czarno-biało, tak? Bo znam takie sytuacje, znam ich niestety dosyć dużo, tak? Gdzie level traumy i tej krzywdy, tak? I no pewnie można by tutaj powiedzieć rzeczywiście, tak już użyć tego mocnego słowa, jakiejś patologii, która gdzieś tam popłynęła ze strony tych rodziców, sprawia, że trudno jest przyjąć, okej, że to są jacyś ludzie ze swoją historią, tak? I ta historia też ich jakoś ukształtowała i dlatego oni dali, co mieli, a czego nie dali, to nie mieli, tak? Tak, moi mili, jest w zdecydowanej większości przypadków, natomiast są te historie, które są tak drastyczne, że rzeczywiście no ja bym się tu nie pokusił, nie? O to, żeby powiedzieć, no nie no, musisz na pewno tutaj w ogóle przyjąć. No tutaj jakby pracujemy jeszcze trochę inaczej, tak? Żeby jeżeli nie mogę przyjąć, nie mogę uszanować, tak, tego porządku takiego, który między innymi sprowadza się do tego, że jestem z tych rodziców, a nie innych. Czyli gdyby nie było mojej mamy i mojego taty, nie byłoby mnie i nie przeżywałbym tego życia, no nie byłoby, no po prostu nie będę tego bardziej rozwijał. Czy jeżeli z jakiegoś powodu trudno jest to do przyjęcia, no to pracujemy nad tym, żeby przyjąć życie w ogóle, tak? Bo nieraz jest tak, że trudno jest rzeczywiście przyjąć tych rodziców. Niemniej w większości przypadków, tak? Tak mogę powiedzieć, tak? To jest tak, że to, co powiedziałem przed chwilką, rodzice to są dwie osoby, tak, dzisiaj dorosłe ze swoimi historiami, tak, które najczęściej dali nam co mieli, czego nie mieli, to nam nie dali i dzisiaj jakby już to berło jest w naszych rękach i cała rzecz w tym, żeby właśnie się dobrze w tym wszystkim poustawiać. I ja lubię mówić o tym, że, albo inaczej powiem, lubię to przedstawiać w takiej formie przestrzennej, jak to działa, jeżeli ja cały czas tam gdzieś tam coś do tych rodziców mam i ich obwiniam i tam mam do nich jakieś żale i złości. Jak to działa na takie, nie wiem, pełne funkcjonowanie w naszym życiu, takie pełne, harmonijne, sprawne. Inaczej mówiąc, jak to działa na możliwość tak naprawdę pójścia do swojego życia i realizowania się w nim, w tym też jak to działa na realizację się nas jako rodziców, jeżeli mamy już swoje dzieci, tak? Czy wyobraźcie sobie taką historię, tak? Że stoją przed wami wasi rodzice, mama i tata. Tak? Tak sobie to wyobraźcie w jakiejś przestrzeni. Możecie sobie wyobrazić jakąś łąkę, może to być pokój w waszym domu rodzinnym. Po prostu każdy sobie pewnie wyobrazi to, co jest jemu najbardziej w tym momencie potrzebne, tak? I postawcie tam sobie mamę i tatę. I teraz sytuacja, w której macie do nich cały czas jakieś żale i oczekiwania, to jest sytuacja, gdzie stoicie przed nimi Najczęściej się tak napinacie, wstajecie trochę na palce, no bo chcecie być tak wielcy jak oni, a systemowo to jest tak, że oni są piętro wyżej, tak? Ja jestem ich dzieckiem. Nawet jeżeli, nie wiem, powiedzmy, wasz ojciec ma 1,70 m, a wy 2 metry, tak? To nie ma znaczenia. Czyli systemowo oni są więksi, w związku z tym ja stoję i się tak prężę i cały czas patrzę na nich, aż wreszcie tam dostanę to, czego nie dostałem, albo jak aż wreszcie oni zobaczą i zrozumieją, że mnie skrzywdzili i pewnie jakoś się tutaj ukoją. No i zobaczcie, że tak długo, jak długo tutaj patrzę, tak, no to ja, nawet jak mam lat 40, 50, 60, to ja z domu rodzinnego jeszcze nie wyszedłem. Ja mogę mieć już swoją rodzinę, swoje dzieci, a ja cały czas w domu rodzinnym tkwię mentalnie i emocjonalnie i czegoś chcę. I to mi się będzie projektować na moje życie, na moje związki i te małżeńskie, partnerskie, i rodzicielskie, i przyjacielskie, i zawodowe, tak? Bo to ja nie poszedłem tam jeszcze do życia, tak? Ja w tym życiu oczywiście na pewnym poziomie funkcjonuję, tak? Ale mentalnie ja jestem w domu rodzinnym. I teraz zobaczcie, takim, jakbyśmy symbolicznie to mieli zobrazować takim aktem pójścia do swojego życia. Jest taka sytuacja, no stoicie przed tymi rodzicami i rzeczywiście puszczacie już to oczekiwanie, jakby dociera do was, że to, co mieli, to dali, tego, czego nie mieli, nie dali i odwracacie się w pewien sposób, zostawiając ich za swoimi plecami. Nawet spróbujcie to sobie wyobrazić, bo tu są bardzo wyraźne odczucia często. Nieraz jest tak, że jest nam trudno się odwrócić i zostawić ich za plecami. To widać, że tu jeszcze wiele emocji wymaga naszej uwagi, naszego zaopiekowania. Tak? Nieraz jest tak, że odwracamy się i nagle coś zaczyna inaczej płynąć. Tak? Bo jak ja się odwracam, to ja staję w tym właściwym miejscu, tak? Mam moich rodziców za moimi plecami. Tak? To jest trochę, zobaczcie, tak jak drzewo ma korzeń. Drzewo ma korzeń, ale już tam do niego nie zagląda, tak? Tylko poszło sobie w górę, ale z tym korzeniem jest cały czas połączone. Dzięki temu ma siłę, ma moc, czerpie soki z ziemi, tak? I to jest podobnie. Mam korzenie tam z tyłu, mam mocne plecy, a tu przede mną roztacza się moje życie.
I mogę pójść do swojego życia, tak, i już realizować je, no tak jak tego potrzebuję, dawać sobie to, czego pragnę, tak, dbać o siebie z miłością, łagodnością, szacunkiem, tak. I tutaj ja mam nadzieję, że nie zamotałem za bardzo tego tematu. Jak zamotałem, dajcie znać w komentarzach, tak, to może wtedy jeszcze jakiś materiał dogram, który trochę to jeszcze doprecyzuje. Natomiast ja bym chciał tylko zakończyć ten mój dzisiejszy wywód tym, zobaczcie, że bo mamy w temacie wszystkiemu winni rodzice. Natomiast ja lubię mówić o tym i to tam chyba gdzieś już wcześniej mówiłem, że bardzo często, jeżeli jesteśmy jeszcze zatrzymani w tych dziecięcych zranieniach i mamy jakby część takiej struktur naszej osobowości taką dziecięcą, niedojrzałą, no to wtedy tak łatwiej operujemy tą winą. I wtedy rzeczywiście bardziej stawiamy się w roli ofiary i mówimy, że jestem winny, bo ten czy tamten zrobił mi to czy tamto, tak, czy ta sytuacja, nie? Czy generalnie raczej nie jestem sprawczy, jestem biernym odbiorcą tego, co tam się wydarzyło. Natomiast gdy te struktury mojej osobowości zaczynają dojrzewać, albo inaczej, no, przez to, że ja pracuję nad sobą i sobie te emocje tam otulam i z nimi pracuję i zaczynam nabierać tej świadomości, że dzisiaj to w moich rękach jest ta robota i one sobie dojrzewają, to zaczynam w miejsce winy częściej wstawiać odpowiedzialność. I wtedy przynajmniej w mojej opinii, to trochę nam jakoś tak klarowniej coś porządkuje, bo tutaj jest łatwiej tą odpowiedzialność rzeczywiście jakoś rozdzielić i zobaczyć, do którego momentu odpowiadali rodzice, za co odpowiadam ja dzisiaj. I tutaj to zdanie takie, tak? Znaczy pierwsze co, zostawmy winę, weźmy odpowiedzialność za siebie. I druga kwestia właśnie taka, że to, co mówiłem, przynajmniej usiłowałem powiedzieć po drodze, że tu nie chodzi o to, żebyśmy gdzieś tam im zaprzeczali tym swoim jakimś krzywdom, tak, które były, to Jest takie fajne zdanie, które mówi, no, że to nie twoją odpowiedzialnością jest to, że ktoś cię kiedyś skrzywdził i no, coś tobie zrobił, nie? To nie jest twoja odpowiedzialność, zwłaszcza w układzie rodzic-dziecko w momencie, gdy jesteśmy oczywiście małymi dziećmi, tak? To rodzic za nas odpowiada, tak? Czyli to nie jest twoja odpowiedzialność. Natomiast twoją odpowiedzialnością jest to, co ty dzisiaj z tym zrobisz. I tutaj dzisiaj postawię kropkę i trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.